Dziaba widzowie, z tej strony Maksiu Halniak i dzisiaj posprawdzamy sobie parę takich trików, mitów takich. Widziałem od youtubera Martiny S S S S Igma, że wiecie, że da się obrócić różne rzeczy nazw znacznikiem Dinnerbone, ale nie tylko Dinnerbone można odwrócić. No bo ja tutaj już przygotowałem to. Mam tutaj świnię i ten znacznik Grumy. Nazywa się Grumy. Da, da się świnię. Nazywa się. No i jest odwrócona świnia. I czemu tutaj na stopach ma taką harmonię jak na grzybach trujących. Dobra, widzowie. <clears throat> Następne też od tego samego youtubera. Wyrzutnia T N T. Trzeba wziąć oczywiście rzeczy. Rzeczy specjalne tego. A kurde. Dobra, tym się zajmiemy kiedy, kiedy indziej. Ym, dzisiaj nie tylko chciałem sprawdzić parę mitów, ale też chcę jakieś lifehaki sprawdzić. Czy będzie obalone, czy prawdziwe? Oczywiście tutaj... Ach, ja cię kręcę, nie mogę znaleźć wila... Czekajcie, widzowie. Widzowie, poczekajcie. Spróbuję zamienić Endermana. Chodź tu. Zamieniłem go. Zamieniłem Endermana. Widzowie, sprawdzimy. Mit polega na tym, że po prostu pokażę wam. Kurde, nie umiem tu chodzić. Gdzie są wszyscy villagerowie? Gdzie są villagerowie? Widzowie! Nie wiem, gdzie są villagerowie. O, wi- widziałem go chyba. On ma cenę takie. Sześć skóry za... równa się jeden emerald. Odwrócę go. No i teraz sprawdzę. Miało się zamienić, ale to nie działa, więc mit obalony. Mit obalony. O.
Cicho. <clears throat> Widzowie, wiecie co? A, tutaj jest... Ej, widzowie, czemu w niektórych miejscach piasek lata? Piasek lata. Zniszczy się ten blok? Wszystko spada. Widzieliście kiedyś takie coś, widzowie? Jeśli... O, tutaj jest ten Enderman. Tutaj jest piramida przede mną. Przede mną piramida. Więc zobaczę, co tam jest. Jeśli będą diamenty, to zostawiacie lajka i suba. Co to? Aha, ja tutaj byłem. Ja tutaj byłem kiedyś. Ale zostawcie suba, jeśli chcecie takich, że nagrał więcej takich life hacków. No to wtedy oczywiście, że nagram. Ale widzowie, chociaż nie musi być do końca roku sto, może być połowa tego, czyli pięćdziesiąt. Więc... O kurde, villager. Tutaj jest taki... Dobra. <clears throat> Teraz przetestujemy to, tą wyrzutnię T N T, co jest właśnie od Martin S S S S Igma. Subskrybujcie go, bo on chce dobić dwudziestu subskrybentów, a ma siedemnaście. Ym, to, to jest mój kolega z klasy. Pierwsze, żeby zrobić armatę T N T, wyrzutnię T N T, to trzeba mieć T N T. Kto by tego nie wiedział? Ym, teraz będzie potrzebny dozownik, <clears throat> przekaźnik. Yy, co tam jeszcze było? Tam był slime. Guzik! Zapomniałem, widzowie, o guziku. Widzowie, jak się uda, zostawiaj, zostawiacie lajka. Nie, jak się uda, zostawiacie suba, a jak się nie uda, no to wtedy lajka. Ok? Widzowie. No to... Kurde, przegapiłem tutaj jedną rzecz. Lepki tłok.
Lepki tłok. Gdzie tu są guziki? Ale są tu. Dobra, i to wszystko jest. No to teraz... Aha, jeszcze byle czego zapom- jakiegoś bloku zapomniałem wziąć. Kładziemy tutaj. <clears throat> Tutaj z... Ach, źle to kładę. Tu klikamy dwa razy. Koło tego dajemy dozownik. Tutaj T N T. Następnie przekaźnik dajemy w stronę <clears throat> dozownika. No i na maksymalny poziom. Tutaj będzie podkopany lekki tłok. A, ja to źle zrobiłem! Ja to źle zrobiłem! To miało być tak. Dobra, teraz powinno już być. Dobra, testujemy. <clears throat> Start. Halo? Działaj. <gasps> Widzowie, raz mi się udało dzisiaj, a drugi raz już nie. Nie wiem czemu. No dobra, widzowie. <clears throat> O kurde, zniszczyłem. A to tym się nie interesuje. <clears throat> Widzowie, widzimy się w następnym odcinku. <clears throat> Widzowie, trzymajcie się i subskrybujcie Marcin S S S S Igma.